Znalezienie odpowiedniego pracownika nie jest łatwym zadaniem. Pierwszym krokiem, jaki należy wykonać, jest przygotowanie i publikacja ogłoszenia o pracę oraz zainteresowanie naszą ofertą potencjalnych kandydatów. Dlatego oferty pracy najlepiej prezentować w miejscach, które odwiedzają osoby szukające pracy, na przykład na portalach internetowych o dużym zasięgu. Takim medium jest Poradnik Pracownika, który miesięcznie odwiedza ponad milion czytelników. W zakładce Ogłoszenia o pracę osoby poszukujące zatrudnienia znajdą ciekawe oferty z różnych branż. Co ważne, aplikowanie przez kandydata jest szybkie i proste. Wystarczy podać w formularzu swoje dane, adres e-mail, załączyć C V i wysłać zgłoszenie. Poza szerokim dotarciem do grona pracowników, dla pracodawcy liczy się także łatwość tworzenia i publikowania ogłoszeń, a także koszty, jakie musi ponieść w związku z tym etapem rekrutacji. A gdyby tak dodawanie ofert było za darmo? Na portalu Poradnik Pracownika jest to możliwe. Aktualnie opcja bezpłatnego publikowania nielimitowanej ilości ogłoszeń na Poradniku Pracownika dostępna jest dla użytkowników systemu wFirma, którzy posiadają dostęp do modułu Kadry i płace oraz zweryfikowali swoje konto. Zatem jak bezpłatnie dodać ogłoszenia o pracę w systemie wFirma? Sprawdźmy. Sekcja przeznaczona do prowadzenia procesu rekrutacyjnego znajduje się w module Kadry Rekrutacja. Ofertę pracy można dodać w zakładce Kadry, Rekrutacja, Ogłoszenia, Dodaj ogłoszenie. Okno dodawania ogłoszenia składa się z dwóch zakładek: Oferta oraz Treść. W pierwszej zakładce należy określić między innymi wysokość wynagrodzenia, lokalizację, kategorię, branżę i nazwę stanowiska, formę zatrudnienia oraz ewentualne inne opcje. Co ważne, w tej części można zaznaczyć, że miejsce pracy znajduje się za granicą. Po uzupełnieniu podstawowych danych należy przejść do zakładki Treść. W tej części znajdują się trzy rubryki w formie edytorów tekstu. Są to opis stanowiska, wymagania, oferta. Należy pamiętać, aby w danej zakładce nie wpisywać adresów e-mail ani linków do stron W W W. Warto poświęcić czas na prawidłowe i rzetelne przygotowanie tej części ogłoszenia. Od informacji zawartych w tym miejscu najczęściej zależy powodzenie rekrutacji. Po naciśnięciu opcji Zapisz i opublikuj oferta zostanie udostępniona w serwisie Poradnik Pracownika w zakładce Ogłoszenia o pracę na okres dziewięćdziesięciu dni. Jednocześnie oferta pracy będzie widoczna w zakładce Rekrutacja – Ogłoszenia.
Z poziomu listy ofert użytkownik może zweryfikować, czy ogłoszenie zostało opublikowane lub czy jest zapisane i możliwe do opublikowania później. W widoku jest też zawarta data wystawienia, data ważności ogłoszenia, link do ogłoszenia, jak również odnośnik do listy aplikacji kandydatów, które zostały przesłane na daną ofertę. Aby otworzyć okno z listą aplikacji, wystarczy kliknąć na cyfrę, jaka widnieje w kolumnie Ilość nadesłanych aplikacji. Po publikacji oferty pracy w systemie wFirma w kolumnie Link do ogłoszenia pojawi się adres, który będzie prowadzić do opublikowanej oferty. Pozwala to na sprawdzenie, jak dodane ogłoszenie prezentuje się bezpośrednio na stronie Poradnik Pracownika w zakładce Ogłoszenia o pracę. Druga z podzakładek w dziale Rekrutacja o nazwie Otrzymane C V zawiera wszystkie aplikacje, które zostały przesłane przez kandydatów. Z poziomu tej listy pracodawca może wykonać konkretne działania. Akceptacja wybranej aplikacji, zaakceptuj. Odrzucenie aplikacji, odrzuć, jak również można pobrać plik C V. Pobierz. Po zakończeniu procesu rekrutacji można skorzystać z opcji Usuń C V. Dla wygody użytkownika akcję tę można stosować zarówno wobec pojedynczych aplikacji, jak i masowo. W przeglądaniu nadesłanych aplikacji pomocny jest widok podglądu C V. Po kliknięciu w imię i nazwisko kandydata na liście system otworzy okno z podglądem danej aplikacji. Po lewej stronie widoczny będzie dokument przesłany przez kandydata, natomiast po prawej stronie znajduje się sekcja podstawowych danych. Sekcja danych zawiera podstawowe informacje takie jak imię i nazwisko kandydata, adres e-mail, status aplikacji, stanowisko, na jakie została złożona aplikacja, data wpłynięcia. W tym miejscu można utworzyć dodatkowe pola, które potrzebne są pracodawcy ze względu na indywidualne preferencje. Służy do tego opcja Dodaj nowe pole. W ramach okna podglądu dostępna jest opcja wygodnego przechodzenia między kolejnymi aplikacjami. Wystarczy użyć w tym celu strzałek zlokalizowanych w prawym górnym rogu, które pozwolą przejść do poprzedniego lub następnego C V. Pod sekcją podstawowych danych znajduje się pole Notatka. Pozostałe opcje takie jak Pobierz, Zaakceptuj, Odrzuć i Usuń, które są dostępne również z poziomu listy aplikacji, pomagają w realizacji procesu rekrutacji. Dodawanie ogłoszeń o pracę nie musi być trudne i kosztowne. Warto skorzystać z możliwości darmowego publikowania ofert pracy i szybko pozyskać nowych pracowników. Zapraszam do wypróbowania programu wFirma i bezpłatnego publikowania ogłoszeń na portalu Poradnik Pracownika.